I nadszedł wiekopomny moment. Pora obiadu. Harem przepełniony był głodnymi niewolnicami. Byłam ubrana w czerwoną suknię. Jak można się domyśleć, czerwony to mój ulubiony kolor. Jest taki dostojny, królewski, dynamiczny i przykuwający uwagę. A jednocześnie czerwień jest przepełniona miłością, namiętnością, prestiżem i wyraża odwagę i determinację. Kolor ten przypomina mi bardzo ogień, a go uważam za najsilniejszy z żywiołów. Sama często się do niego porównuję. Ogień ma dla mnie ogromne znaczenie i ważną symbolikę. Wracając do haremu. Po mojej prawej stronie siedziała Sabira, a po lewej Rabab. Dlaczego nie ma ze mną Firiel? Niestety, niedawno trafiła do starego pałacu. Była moją przyjaciółką, ale nie tak blisko jak Sabira. Mogła mi się z wszystkiego zwierzyć, podyskutować, wymienić poglądy, a czasem poplotkować. Lubiła przesiadywać ze mną w haremie, choćby dlatego, że wtedy nie musiała pracować. Często opowiadałam jej o życiu sułtanek. Oczywiście nie wiedziałam o nich za wiele, ale Murad mi o nich opowiadał często. Ona zaś zdawała mi relacje z haremu. <laughs> Niektóre dziewczyny ledwo parę razy widziały sułtankę, a wiedziały o niej więcej niż ja. Plotki zajmowały mi większość czasu. Oczywiście mówię tu o wolnym czasie. Kochały rozmawiać przy obiedzie. Tak było i teraz. Śmiechy i żywe rozmowy rozweselały harem. Ani Sabira, ani Rabab nie domyślały się, na co czekam. Po chwili wszystkie dziewczyny wstały i ukłoniły się. Ja jako jedyna siedziałam. Oczywiście, że musiałam się jej kłaniać. Ale czułam, że to ona dziś będzie mi się kłaniać. Nie minęła nawet minuta, a Nasejem stała przed moim stołem. Mierzyłam ją wzrokiem od dołu do góry. Lachsze, powiedziała. Dziewczyna obserwowała nas. Bez słowa podniosłam wyżej głowę i spojrzałam na cały harem. Sułtanka nawzajem spochmurniała i uklękła przy mojej sukni. Zawahała się, ale w końcu chwyciła skraj szaty i przyłożyła do ust. Ja spojrzałam na balustradę. Opierała się o nią Hessa. Była bardzo niezadowolona. Ostatkiem sił weszła do komnaty. Nie pozwolę, aby sułtan miał jedną kobietę. To źle, jeśli któraś dostaje taką władzę. Skończy się kolejnym sułtanatem kobiet. Lub gorzej. Daj mi papier. Muszę coś napisać. Powiedziała cicho.
Hessa siedziała w komnacie z Lan. Hessa jest ciężko chora, powiedziała Lan. Miejmy nadzieję, że wyzdrowieje. Może lepiej, aby ustąpiła miejsce młodszemu pokoleniu. Matko, o czym ty mówisz? Jak umrze, skorzystam na tym. Będę zarządczynią haremu. Bo Murad nie powierzy tego zadania jakiejś młodej. Zresztą jej obecność nie jest nam na rękę. Kogo nazywasz młodą? Sułtankę Alię. Ta dziewczyna to bestia. Już za młodu można było dostrzec jej spryt. Córka sułtanki Hessy też taka była. Poza tym sułtanka Hessa zawsze wspierała Murada, a Alia? Co jak będzie wspierać kogoś innego? Mehmeda? Karima? Lub Bóg wie kogo? Na pewno nie będzie mi przychylna. No dobra, Amina nie przyjdzie? Przecież sama wszystkiego za nią nie wybiorę. Dziwna istota. Ślub tuż tuż, a ona nawet nie raczy przyjść. To prawda, wiosna już niebawem. Nie mogę się doczekać. Amina cały czas chodzi przygaszona. A Ishan umywa od wszystkiego ręce. Nawet ślubu córce nie zorganizuje. Tylko knuje i knuje. Wszystko zostawia na mojej głowie. Bo tak najłatwiej. Amina potrzebuje matki w te ważne dni. Ja jej nie zastąpię. I tak mam z wami dużo problemów. Ferhat spędza mi sen z powiek. Trzydziestka na karku, a ona bez męża i bez dzieci. Ja nawet kandydata nie mam. Salih? O nie, Lan, on w życiu. Już lepszy byłby kamień. Kamień może by pokochała. Ale Saliha to nie jest jej typ. To nie jest niczyj typ. On nie stworzy rodziny, a poza tym to tylko szambelan. Nie rozumiem. Jest przystojny, bardzo zasłużony dla państwa. Jeszcze raz powtórzę, przystojny. Prawdziwy mężczyzna. Ech, on nie jest kimś do kochania. Jest bardzo niestabilny. On potrzebuje nowych doznań, a ja nie chcę młodego, szalonego wojownika. Wystarczy mi ciepły, mądry i na wysokim stanowisku.
Po chwili wszedł na taras. Jego oczom ukazała się kobieta, stała na balustradzie, niebezpiecznie wychylając się. Natychmiast podbiegł do niej. Ona odwróciła się i chciała skoczyć, ale Salih w porę chwycił ją, tak, że spadła prosto w jego ramiona. Brak! Kim jesteś? Powiedział, kładąc ją na ziemi. Ja? Benamina sułtanem.
<laughs> Dlaczego skradłeś moje serce? Dlaczego stałeś się moim powietrzem? Dlaczego mnie nie kochasz? Nie rozpaczaj znów, weszła jej służąca. Ali też jest niczego sobie. Co mnie Ali? Mam go gdzieś. Ofiarowałam serce Salihowi.
Chodź do ogrodu, świeże powietrze dobrze ci zrobi. Może Salih ci wywietrzeje z głowy. Sułtanka ze służącą ubrały się ciepło i spacerowały. Wszystko się sypie. Nigdy nie czułam tak silnego uczucia, jakim darzę Saliha. Między krzewami szedł wezyr Ali. Gdy tylko zobaczył sułtankę, poszedł w jej kierunku. Stał za krzakami i zbierał się na odwagę, by podejść. Pani, chociaż spróbuj z nim porozmawiać. Ali słyszał, co mówią. Po co? Ja go nie kocham. I to się nie zmieni. Wiesz dobrze, jak jest. Gdybym mogła, bym się nie żeniła. Przecież ja go wcale nie znam. Poza tym moje serce należy do kogoś innego. Po policzku Aliego spłynęła łza. Szybko wytarł ją ręką, chciał uciec, ale coś go zatrzymało. Widziałaś go w ogóle? Tak. Szczerzy się na mój widok jak jakiś oblech. On ma ładny uśmiech. Wszystko źle interpretujesz. Dlaczego nie mogę żenić się z kimś, kogo kocham? Życie jest trudne. Z krzaków wyłonił się Ali. Miał czerwone oczy i otarł kolejną łzę. Amina stała i patrzyła na przyszłego męża w milczeniu. Służąca trzymała rękę na ustach. Jeden kocha, drugi nie. Ale ile można żyć bez odwzajemnionej miłości? Amin, ileż można żyć w ukryciu? Me szlachetne serce ci powierzę, żyjąc w obłudzie. Jeden kocha, drugi nie. I w końcu dwóch nie kocha. Jeden cierpi, drugi nie. Mężczyzna rzucił naszyjnik. On upadł pod stopami Aminy. Ali spojrzał prosto w mokre od łez oczy Aminy. I odszedł. W porządku? Zapytała służąca. Amina usiadła na ziemi. Ja nie chciałam nikogo ranić. Przepraszam. Sułtanem. Wstań! Wstań i rań dalej, żeby każdy cierpiał tak jak ja. Powiedziała, zagryzając trzęsącą się wargę. Może cierpienie nas łączy. Gdyby Salih mnie wtedy nie zatrzymał, gdybym skoczyła, gdybym go nie poznała, gdybym mogła cofnąć czas. Czasu nie cofnę, ale muszę coś naprawić. Wracamy do Saraju. Już po chwili znalazła się na złotej drodze. Z komnaty sułtana wyszedł smutny Ali. Nie widząc sułtanki, szedł w drugą stronę korytarza. Ali Pasza? Stój! Kobieta podeszła do niego. Z komnaty sułtana wyszedł niepostrzeżenie Salih. Spojrzał w ich kierunku. Przepraszam, powiedziała Amina i spojrzała mu prosto w oczy. Wargi cały czas jej się trzęsły. Przepraszam, powtórzyła.
Nie musisz. Muszę, przerwała i położyła ręce na jego twarz. Zbliżyła swoją głowę do jego i wargi dotknęły się i zatonęły w sobie. Zatonęły w głębokim pocałunku. Salih chrząknął. Para obróciła się w jego stronę. On jakby nigdy nic poszedł w kierunku swojej komnaty. Amina odeszła do Aliego. On z uśmiechem też poszedł w swoją stronę. Sułtanka weszła bez uprzedzenia do komnaty Saliha. On odwrócił się w jej stronę. Nie miał sobie koszuli. Ona, nie zważając na to, zaczęła mówić. To nie tak, to ja tylko kocham ciebie. Po raz kolejny, kolejny to zrozumiałam. O czym ty mówisz? Jaki kocham? Ty wiesz, że tylko ciebie pragnę. Podeszła i zaczęła całować go po szyi. Ale Amina... Nie odrzucaj mnie. Proszę! Spojrzała mu prosto w oczy. Całowała w usta. Salih pocałował Aminę, przegryzając jej wargę. Ona jednym ruchem zrzuciła z siebie suknię. Stała przed szambelanem całkiem naga.